Witaj, jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw suba oraz zaznacz dzwonek. Zejdź do opisu i wbijaj na social media.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale, lecz nie będzie to odcinek taki zwykły jak zwykle, tylko jest to odcinek po prostu nie z serii, tylko taki, taki wiecie, taki nadzwyczajny powiedzmy. Będą dwa odcinki chyba z tego. W pierwszym odcinku postaram się wam jakoś to przedstawić, ten dodatek cały platynowy, bo na tym dzisiejszy film będzie się polegał tak jakby coś w tym stylu. A w kolejnym odcinku pokażemy jakieś tam może prace, jak to wszystko wygląda, tak w skrócie. W dzisiejszym odcinku, no tak jak mówię, tylko sobie tam pooglądamy, jak to wygląda i jakoś tam moją ocenę damy, czy po prostu warto to kupić, czy też nie. Jak wiecie, konkurs dalej trwa, w sumie jak to oglądacie, to konkurs może już się nawet i skończył, bo nie wiem, w jaki dzień będzie ten odcinek. Dobra, tutaj mam jakieś rzeczy do przenoszenia. Nie wiem, czemu na przykład można przenieść skrzynkę z narzędziami, a na przykład do tych rzeczy już nie można. Jakieś klucze, to też można było przenosić oczywiście, ale nie jest to tak zrobione. Jakieś pudełko, przedmiot jest za ciężki, czyli też E, tutaj chyba można tankować to wszystko. Samolot. E, ciekawe, czy tym samolotem, jak widzicie, jest w naprawie tak jakby, czyli też fajnie to zrobili. No chociaż jakby można było tym latać, też by nie było źle. Czy ciekawe, czy to są takie okna śmieszne, bo przez te okna nic praktycznie nie widać, co jest w środku, czyli na zewnątrz raczej e, też nie będzie widać, co tutaj jest. I tak. Pierwsze wrażenia są e, zajebiste. Nowe jakieś drzewka. E, tereny takie, no nie wiem, jakby wam to powiedzieć, takie wyschnięte, jakby jakaś południowa Ameryka, coś takiego. E, nie wiem tak dokładnie, w jakich to regionach jest, ale coś takiego, jakaś kostka, e, jak widzicie, i taka bardziej willa. Tutaj jest jakieś takie drzewo, ale to, to nie wiem, co to jest, nie wiem, czy to wiśnia tak przypadkiem nie kwitnie, ale to wiśnia taka duża była, tego najprawdopodobniej ściąć nie idzie. E, tutaj mamy oświetlenie dla niej? To chyba jest oświetlenie na drzewo, także to też jest tak zrobione. E, willa, czyli domek. E, czy można tam wejść? I wow! I tu jest pierwsze dosyć dobre zaskoczenie, że do tej willi można wejść i jest to naprawdę zajebiście zrobione. E, bo nie sądziłem, że do domu będzie można wejść, tylko tak sobie myślałem, tu można było też otwierane zrobić, jakieś nawet dywany są porobione. E, i jest to naprawdę, e, naprawdę dosyć fajne. E, I fajną rzeczą też będzie, gdy na przykład kolejny domek, jak sobie będę modelował na jakąś tam serię, coś nowego też wykombinujemy, e, po prostu będzie, że będzie można w nim mieszkać. To też będzie naprawdę fajnie ogarnięte e, i porobione. Tu widać, nawet się przyłożyli do tego, bo są modele i wszystko. Można było dać takiej więcej funkcji tego, żeby można było, wiecie, nawet jakoś takie życie prowadzić, no nie? Ale to już tam tak naprawdę nie trzeba jakoś mega wy ten wymagać. Patrzcie, to są jakieś Zdjęcia jakichś takich Hindusów, a tu jest chyba pies, no nie? Ale tu jest rodzina cała. No nie, jakieś takie... Jakby tu ktoś... Jakaś tam kurteczka, czy to jest otwierane? Ta, to wszystko jest otwierane. Tutaj mamy coś takiego, a ogólnie jak ja bym chciał pójść na górę. Ciekawe, czy tu idzie pójść na górę, czy nie. Tu jakiś jest... Też co to jest? Schody, czyli są na górę, czyli można iść. Lodóweczka można otworzyć. I no to normalnie... Zwykłe życie można normalnie prowadzić. No spójrzcie na to, to jest kompletnie zwykłe życie można sobie tutaj prowadzić. Tu jakaś spiżarnia. Tu też zajebiście zrobił jakieś ogóreczki, jakieś papryczki. Normalnie, fajnie jest to wszystko porobione. E, co tutaj jest? E, wychodzimy tędy, ale... Tam są jeszcze jakieś garaże z tego co widzę, ale pójdźmy sobie na górę. Zobaczymy, jak to wygląda wszystko na górze. E, co tutaj mamy? Tutaj mamy sypialnię. Też naprawdę zajebiście to wygląda. Wszystko jest tutaj pięknie zrobione, powiem wam. Że naprawdę, żeby cały dom tak zrobić yy, i się przyłożyć do tego jeszcze w taki sposób, że nawet kawkę można sobie wypić, krzyżówkę porozwiązywać. I wszystko jest w dobrych teksturach. Oni naprawdę musieli tutaj posiedzieć trochę nad tym, modelarze, yy, żeby to coś takiego powstało. To nie jest też takie hop siup i to jest cały obiekt yy, zrobiony naprawdę w bardzo fajnym stylu. To jest... Obrazy są nawet dane, kurczę, no takie coś nowego. No nie spodziewałem się, że to jest aż tak fajnie porobione. E, co my tutaj mamy? Zobaczmy dalej. Takie przez pierwsze dziesięć minut może być nawet zwiedzanie samego domu, ale no ale jest to fajne, jest to fajne, no i co? Łazienka nawet odwalona. Ja cię kręcę. I to w jakim stylu ładnym. Wszędzie są takie belki jakby na wzmocnienie, ale wątpię, że to ma jakąś e, ten, jakąś zaletę, tylko po prostu to pewnie wygląd ma mieć, a jakoś tam do konstrukcji pewnie za bardzo ci się nie przydaje. No i tutaj już byliśmy i chyba cały domek zwiedziliśmy. Ten hangar też. To tak to wygląda tak, jakby trawy nie było, ale to, to mogliby dać jakąś taką niziutką. Tutaj wiecie, zarośnięte jakieś tam winorośla, coś takiego, tak to się nazywa. Tu jeszcze nie byliśmy, patrzcie, jaki tu jest salonik odwalony, no nie? Nie, tu byliśmy, ale telewizora nie widziałem, no ale takie bajery. I najfajniejsza rzecz, tą taczką można jeździć. Przedmiot jest za ciężki, dobra, bo ziemię nasypane. Jakieś tam paprotki fajne. I jest i basen, w którym można naprawdę popływać, można zanurkować. Tu jest troszeczkę głębiej, jak widzicie. I jest to po prostu pięknie zrobione, jest to pięknie zrobione moim zdaniem. Ta wieżyczka to są te schody e, całe. E, co dalej możemy sobie tutaj zobaczyć? E, tutaj mamy jakąś taką wież, wież, znaczy nie wierzbę, palmę, no nie? Coś, coś takiego. E, a tutaj też mamy palmę, ciekawe. Patrzcie, zobaczmy jedną rzecz. E, czy jak sobie weźmiemy ogólnie, to też wam zaprezentuję wszystko, co tutaj mamy. E, gdzie są piły? Dobra, mamy piły, kupmy jedną. Dobra, i patrzcie, mamy dwójeczkę. Nie wiem, czemu tu się...
Radio uruchamia, nie wiem z jakiego powodu. I patrzcie, teraz zróbmy tak. I ciekawe, czy to można wyciąć. Ta! Palmy można ścinać. <laughs> Zajebiste to jest, kurde. Ale to tu długie jest to drzewo, patrzcie. Nie no, zajebiste to jest. Jakie to ma zakończenie fajne. Elegancko to jest zrobione. Nie no, na-, naprawdę, naprawdę fajnie to się postarali. Kurczę, no huśtaweczka, grill. To można takie imprezy odwalać. E, zobaczmy, co my tutaj mamy. Garaż. I w garażu nowa rzecz. Czy to się będzie podnosiło do góry? No jasna sprawa, że sobie wsiądziemy i sobie pozwiedzamy lekko. Liczniki? Ruchomych rzeczy za dużo nie ma, ale i tak jest spoko. No i tam mamy gospodarstwo, także nie wiem, czy my to będziemy jechać jakoś nie wiadomo gdzie. Ale jakieś tam drifty pod Lidlem możemy porobić, patrzcie. Ach! Szkoda, że tutaj ręcznego nie ma ogólnie, ale to, to coś pojeździł, pojeździłby. Ale joj, po hamulcach. <laughs> Zajebiście jest to zrobione. Także tak to wygląda wszystko. E, przechodząc dalej, to co tutaj mamy? Takie oczko wodne, takie jakby tylko z takich kamieni dosyć, dosyć dzikich. E, ławeczka jakaś. Wszędzie zarośnięte jest tymi okrzokami, e, co też fajnie wygląda. Tak, znowu ławeczka, czyli takie gospodarstwo na bogatości, tu jakieś belki. E, przechodząc dalej, co my mamy tutaj? E, do tego budynku również można wejść, czy to jest otwierane? Niestety nie jest otwierane, ale mamy w środku widok na to, jak to wygląda, czyli takie starsze budyneczki, jak widać po teksturach nawet. Pierwsza maszyna, którą dostajemy na start, jest to maszyna do ścinania trzciny cukrowej. Trzcina jest to też nowa uprawa tutaj, także też jest zajebiście. Ło! I tutaj mamy trzcinę właśnie, taką pokrojoną, posiekaną już na kawałeczki. Pierwszy ciągnik S T Max sto pięć. Nie wiem tak naprawdę, czy to jest oryginalny ciągnik jakiegoś tam producent, producenta, czy może jakiś wymyślony, ale nie wiem, nigdy takich nie widziałem w życiu. Mm, ale naprawdę to, to wygląda no w sumie standardowo, tak jak to w L S-ie. Wątpię, że to jakieś funkcje w środku ma, ale jakiś tam przejrzysty jest nawet. Eee, aha, czyli wskazu-, wskazówka się rusza, ale reszta animacji po prostu nie ma. Ale o tak w środeczku jakby tak popatrzeć, to powiem wam, że dosyć fajnie wygląda. Raczej tutaj większych funkcji nie ma, jak otwierane drzwi albo coś takiego, no dokładnie. Studnia, do której wpaść nie można, bo jest tylko w ten sposób, ale też jest lina i ta studnia, powiem wam, że dosyć ładnie wygląda. Hangar. Hangar na maszyny w sumie. Jakiś Massey Ferguson jest nowy, patrzcie. Ładnie, ładnie wygląda, no nie? Taki jakby, jakby nawet i powiedzmy do tego, do, do sadu, żeby nim sobie wjechać. Jakieś lustereczko. Przejedźmy się nim trochę.
Ale popierdziela! Zajebiście, jeszcze muszę radio wyłączyć w tej grze, ale to się w ustawieniach potem zmniejszy, bo się cały czas wyświetla. E, przyczepa też jest jakaś nowa, jest to Brandner. Coś w stylu tej, co już była. E, agregacik jakiś nowy z wałeczkiem, taki głębosz bardziej, także fajnie to też wygląda. Tutaj jakieś tam przyrządy, mm, można wejść tutaj sobie do garażu, jakieś chyba narzędzie wziąć, popodnosić. Przyczepa na trzcinę cukrową, tego wcześniej nie było. E, teraz oczywiście to jest i w takim zbiorniczku nawet można fajnie sobie pojeździć tutaj, bo stąd nie wypadniesz, jakbyś na, jakbyście z kimś grali, no nie? Także to też jest zajebiście zrobione. E, tutaj ma, żeby nie można było wchodzić. E, I dalej patrząc, przeszliśmy calutkie. Jak fajnie zrobione! No nie? O takie, takie rzeczy są zajebiste po prostu. I tu jest wyjeździk na drogę główną, ale tu też widzicie takie skarpy. Wszystko jest takie bardziej pomarańczowe. Jak widzicie, nowe samochody też są e, zachowane i to jakieś takie fajne autobusy nawet jeżdżą. E, czy tutaj jest coś jeszcze? Jakieś takie jeepki? Czy się ciekawe, czy się zatrzyma? Ta, zatrzymuje się jak jesteśmy. Zajebiście, to też jest fajnie, fajnie. E, przechodząc dalej, mamy jeszcze jedną maszynę dostępną w grze na start. E, ten case'ik chyba był, ale jest to tak jakby sadzarka albo siewnik do trzciny. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale można tym siać trzcinę, tak w skrócie. E, to wam pokażę w kolejnym odcinku, jak to wygląda, z czym to się wszystko je, ale to no, tak jakby w kolejnym odcinku. Zobaczmy sobie na e, mapkę. I żeby zobaczyć mapkę, muszę sobie włączyć to i to. I co my tutaj mamy do dyspozycji jeszcze? E, tutaj mamy jakiś znak zapytania, ale to jest pole do kupna i też jest dosyć fajną rzeczą. Czekajcie, ja sobie sprzedam ogólnie e, tą piłę, bo ona tylko przeszkadza. E, jeszcze jedną rzeczą, zaraz wam pokażę jeszcze dalej te maszyny na start. Dobra, mamy tutaj, co tutaj mamy? Tutaj możemy sobie wsiąść. Nie, złodziejami nie możemy być jednak. E, naprawa maszyn albo wymiana kół, ale No i stacja, czyli można tutaj najprawdopodobniej tankować, jeżeli jest to tak ogarnięte. A na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to tak ogarnięte. E, też jest fajną rzeczą, że ta mapa nie jest wcale mała. E, to jest po pierwsze, po drugie większość pól jest obsianych, jak nie wszystkie. Dlatego, dlatego to jest naprawdę fajnie, a nie tak w poprzednich wersjach, że to nie było obsiane. Tu jest sprzedaż słomy, jeżeli dobrze widzę. E, plus agro coś tam. Co to jest? Zagrody, czyli tutaj chyba można kupować, e, tutaj można chyba kupować zwierzątka, tak? Tak, można tutaj kupować zwierzątka, tylko tu nie ma żadnego znaku zapytania, w którym miejscu można kupować te zwierzątka. O jest, patrzcie. Czyli fa- fajniej to wygląda, no nie? Te krowy. Weźmy sobie, kupmy na przykład e, parę krów. Świnie będę kupował na razie. E, I patrząc dalej na to wszystko, co my tutaj jeszcze mamy? Mamy cukrownię. I to jest dosyć fajne, bo z trzciny cukrowej pewnie się robi cukier. Dlatego tak, że <laughs> tak to pewnie wygląda, tak to jest zrobione. Też fajne takie klify, no nie? Jest to zajebiście zrobione, w takich wąwozach sobie jeździć. No naprawdę fajnie, gdzie my poszliśmy teraz? Teraz jesteśmy w cukrowni. E, jak to działa? Jeżeli to będzie można zamienić, albo to wziąć po prostu do naszej gry, znaczy do naszej mapy, a najprawdopodobniej będzie można to sobie wziąć w ten sposób, e, będzie to naprawdę przekozackie. Dlaczego? Bo będzie można wytwarzać cukier nawet i na naszych mapach, e, tylko że trzeba będzie mieć ten dodatek po prostu, żeby to wszystko działało odpowiednio. Tutaj pewnie tą trzcinę się przywozi, a potem to się e, wszystko zamienia. Także tu jest jakiś syp, jak widzicie, tego jest dosyć dużo. E, czy tam nie można wejść, to tędy niby można było pochodzić, ale tutaj e, za bardzo nie mamy takiej dyspozycji. Tu jakaś woda, czyli woda, jak widzicie, jest też potrzebna, tu jakieś jezioro jest ogólnie też. E, albo rzeka, czyli to też jest po prostu woda, jakieś takie małe zbiorniczki wody, przez to nie przeskoczymy, także też lipa trochę. E, ale zobaczmy dalej. Tutaj mamy też te uprawy, co były kiedyś, ale spójrzmy jeszcze na podglądzik i zobaczmy. No jak widzicie, te pola się no troszeczkę ciągną, także one nie są wcale aż takie małe, ale, ale są idealne po prostu, żeby się pobawić tutaj. Tutaj oczywiście pociągiem też można jeździć. E, tutaj mamy biogazownię. Jak ta biogazownia jest zrobiona tutaj? To sobie oczywiście zamkniemy, nie będziemy tego pokazywać. W każdym miejscu stoją praktycznie samochody. Tak jakby ktoś po prostu do pracy tymi samochodami przyjechał. I w biogazowni mamy smusi kiszonka, <laughs> jeżeli się nie mylę. E, tutaj gnojówka. Nie, nie, nie wiem w sumie, czy tu jest gnojówka, bo nie wiem na, na czym ta biogazownia za bardzo polega. E, tu jest gnojówka, bo nigdy z tego jeszcze nie korzystałem. Tu waga. E, plus jakieś tam zbiorniki. Nie wiem, na co to jest tak dokładnie, ale do czegoś najprawdopodobniej jest to potrzebne. E, przechodząc dalej, co my tam mamy? Firma transportowa, to też może być coś fajnego. Przejdźmy sobie tam do... Wow, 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 tu nawet i terenik jest fajny. I to zajebiście, są takie, takie trawy takie i to wszystko ma ładne tekstury, widzicie?
Te trawy też są jakieś nowsze dane i one ładnie wyglądają, takie zbocza. E, powiem wam, że dosyć strome, raczej nie podjedziecie pod nie. Zresztą to wiadomo, na siłę się podjedzie tam powoli, ale mm, tak trochę nierealnie to będzie, jeżeli będziecie wyjeżdżać na takie góry. E, tutaj, żebyśmy się nie zgubili, bo tu jest firma e, transportowa, ale to pięknie wygląda, no nie? Kurwa, no zajebista gra, zajebista. E, tutaj mamy to. Mm, to bardziej wygląda jak taka budowlanka troszeczkę, nic jeszcze nie jest za bardzo skończone, jakieś śmieci, e, jakieś takie rzeczy, ale stąd widać praktycznie całą mapę, co jest też e, dosyć dobre. <laughs> Kurde, na dachu sobie zrobili takie siedzenia. I patrzcie, jak to jest odwalone, no nie? Ja zlecę, zlecę na chwilę, ale po takim o czymś jeździć pociągiem, no to myślę, że każdy by chciał się pobawić w coś takiego i sobie pojeździć po czymś takim, także, także to jest naprawdę też zajebiście zrobione. Eee, skład drewna, co my tam mamy? Przejdźmy się tutaj. Tam będzie jeszcze przę-, przędziarnia, jeszcze jest coś takiego. Skład drewna, tak wam na szybko to z góry pokażę. Eee, tam są krowy, elewator zbożowy i tak naprawdę polecimy sobie zaraz jeszcze do sklepu. Czyli tutaj no drewno po prostu się robi. E, tam dalej nie będziemy patrzeć i polecimy sobie jeszcze do jednej ciekawej rzeczy, e, jaką jest na samym dole. W sumie sklep też sobie zahaczymy, ale w sklepie nie wiem, czy tu będzie coś mega fajnego pokazanego. E, w sumie sklep jak sklep, wejść można do środka, na górę też można sobie wbić, jakby ktoś chciał. E, no i tak naprawdę tyle. Tyle tutaj jest ciekawych rzeczy w sklepie. Ten dom najbardziej zajebiście wygląda, zresztą można sobie wszystko zrobić. E, w którą stronę my się teraz udajemy? O, coś takiego. I tam będziemy o taką, przy okazji od góry będę wam pokazywał. Żebyście wszystko widzieli, tam jak to jest pięknie zakończenia porobione. Tam można się chyba udać, tylko że w którymś miejscu może być zablokowane. Ja pierdzielę, tam nad rzeką, jak jest fajnie. I tu jest całe miasto. I czy to miasto będziemy sobie zwiedzać? E, myślę, że nie ma sensu zwiedzać tego. Dlaczego? Bo po prostu to jest i tak ładnie to wygląda. I co jest dosyć fajne, jest tutaj boisko. Jest tutaj boisko. E, niestety tej piłki e, nie można kopać, ale, ale można nią rzucać. I można, mogliby zrobić coś takiego, że nogami jak się zaczepia, to po prostu ona leci dalej, a nie, że o tak, o, tak, tak, no. Raczej w piłkę nie pogracie, gdy nie macie czegoś takiego, to bardziej możecie się mimo wszystko wręczną pobawić, że wiecie, o hop, wyskok i żółto. No i zajebiście nie doleciała. Znaczy to w sumie nie trafiłem, ale, ale spokojnie, ale spokojnie. E, dobra, o, o, <laughs> i jeden zerko dla oczywiście e, Herosów i ich wygrywają Ligę Mistrzów. Ja zajebiście. E, ludzie sobie, ło, jakie sweterki mają. Takie, taka prowincja typowa, no, takie biedne miasto e, gdzieś w południowej Ameryce. E, świnie, także no tak to wszystko się, jak widzicie, prezentuje. E, dobra. I sobie, kurwa, ktoś dzwoni do mnie. No nie mam czasu. Dobra, niech dzwonią.
Teraz dalej, dalej, dalej. Co my tutaj mamy? Łoho, ho, ho, ho. Łoho, ho, ho, ho. Łoho, ho, ho, ho. Ha, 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 ha. E, dobra, przechodząc dalej, żeby wam jeszcze wszystko pokazać się wyrobić. Nic więcej za bardzo tutaj nie ma. Jeszcze to jest, to jest najlepsza rzecz, która tutaj jest, jak widzicie, w tej grze. Bizon. Polski bizon. Jak widzicie, e, funkcji jakoś mega on dużo nie ma. Teraz wam i tak tego nie będę pokazywał, co tutaj jest i w ogóle. Ale to będzie wszystko w kolejnym odcinku. Wykonamy sobie trochę prac, żeby wam to przybliżyć wszystko. I jeszcze z takich rzeczy, które są na start, żeby pokazać wszystko, jest tutaj też ee, pociąg nowy. Jak widzicie, w środku tak to wygląda. Można sobie oczywiście pojeździć, też zegary są ruchome. Ee, no i tak naprawdę tyle tych maszyn tutaj jest. Także tak to wszystko wygląda, jak widzicie. A ja się już z wami żegnam, no bo to by było oczywiście na tyle. No i kolejny odcinek będzie gdzieś w przyszłym tygodniu. Także na razie.
I'm looking like money, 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 money.